Witam was bardzo serdecznie z tej strony Vessa, a tu jest gra pod tytułem Dead by Daylight. Dawno nie nagrywałem, wiem, ale po dłuższej przerwie postanowiłem wrócić tam na jakiś czas, ale potem znowu będę mieć przerwę dziś chyba z 2 tygodnie albo coś w tym stylu. Więc tak, nie było mnie już dużo czasu ogólnie i doszło coś do nowego do Dead by Daylight. Doszedł właśnie karnecik. Okej, dobra. Okej, już pierwsza rzecz taka. Okej, dobra, już nieważne. O, tutaj jest takie fajne, ogniste takie ręce do tego Wraitha. No, tutaj się teraz tym razem zajmiemy oglądaniem ogólnie karnetu kolejnego, którego na pewno kupię, bo mnie stać na niego, mam tyle tego. Dobra, specjalnie sobie akurat zostawiłem, nie? Co my tutaj mamy? Trapper. Spoko. Tutaj mamy ogólnie dalej te takie. To jest. Wow, okej. Ja nim nie grałem ogólnie to. Ło, doktorek! Doktorek w końcu będzie miał jakiś strój inny. Super. O, co? O, The Spirit. Naprawdę? Fajny strój, fajny. O, Gites. Gites majonez. Też jest okej. Co to jest? O nie, do niej, serio. O, kosa nowa? Spoko, jak na kosę jest okej. Ja to widziałem. Fajnie, że wszedł akurat... Który? 29, a dzisiaj mamy który? 30. Fajnie, że akurat wczoraj wszedł karnet, nie? Ja się cieszę w sumie. Jakaś miła niespodzianka mnie ten spotkała. O, The Hag, jakiś strój. A nie, to ręka! Ej, ale to jest... Ej, ale ta ręka to, która wygląda jakby to był jakiś mutant z The Foresta. Tak mi się to kojarzy jakby. Fajne wdzianko. O, doktor takie... Jaki doktor, Boże. Ja nie wierzę, jak clown wygląda. Czy mi się tylko zdaje. Co jest? Serio Trapper? O Boże. A ja nie będę grać chyba Trapperem. No nie, no znaczy będę musiał, bo to wyzwania z Trapperem będą. I z Wraithem, i z doktorkiem, no to będę musiał to mieć.
Okej. Sorki. Co to jest? Ej, ale na serio, to wygląda jak mutant jakiś. To taki creepy, to jeszcze takie dwutwarzowe. To jest jedna twarz, a to druga. Ale to jest creepy. O nie, ale to jest serio takie creepy. Ja się tego cykam powoli, nie? Co my tu jeszcze mamy? Czym nas zaskoczą? Wow. Ale kozak! Ty, ten strój to taki tak mi trochę przypomina takiego asasyna jakby. Kozak, mi się podoba. Co my tu jeszcze mamy? Co? Kolejny dziadek? Czyżby nasz kochany dziadek zostanie nie tylko sam, ale będzie drugi dziadek? Fajnie. O lol, to jest taka jakby takie... Spoko, dobra. Mniejsza z tym. Co my tutaj mamy? O, do niego coś, co to jest? Czekaj, to jest katana, czy co to? Weź, ej, weź zmień na katanę, bo chcę zobaczyć. Czy co to? Czy to nie jest... O, to jest katana, no. Ty, jaka długa. Wow. Fajna. O, do doktorka chyba? Tak, doktor. O, tak. Super. No nie, no serio, to będzie wyglądać jak jakaś szamanka, albo jakaś, kurde, kanibalka, albo nie wiem co, nie? Tylko jakiś mutant pewnie. Jak z The Foresta, no serio, no. Strojek jest kit. Co to jest? Ja się pytam. Czekaj, czy mi się wydaje, czy on ma rurkę od nosa, co? Nie rozumiem tego. Co jest? Hełm jakiś? Wow, ty kozak, ty. Ten hełm to kozak, nie? O, fajne, fajne włosy. Gicior, majonez, gicior, gicior. Co my tu jeszcze mamy? O ja, ty, w końcu do Meg taka fajna ta... Taka fajna jakby ten... Spódniczka, coś, nie wiem. Taka sukienka, taka, nie wiem. Nie wiem, jak to nazwać, XD. No czekaj, co to jest? O, rodeo, kurde, cowboy, nie? Cowboy! Ahoj, normalnie to nie wiem co. <laughs> Konia mu jeszcze tylko brakuje. O, to taka sportowe. Z pizzą na tym. Pikselowa pizza. Jaki samuraj! O, Jesus, nowy samuraj. Ty. Nowy strój do samuraja.
O, do Claudety jakaś spódniczka. Fajnie. Co my tu jeszcze mamy? O, okej, a do niej? O, taki ten. Fajnie. To kozak. Czyli, tak szczerze, jeżeli byśmy mieli patrzeć, są takie stroje. Taki, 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 taki. Mhm. Spoko. Ale na razie jeszcze nie kupuję. Dobra, mamy tutaj ogólnie trzeci tom. Ale dlaczego w trzecim tomie mam... Czekaj, co? To jest tom czwarty. A, bo tom trzeci to był ten poprzedni, okej. Dobra, już się tak się zdziwiłem, o co chodzi, bo nie było tomu trzeciego, nie? Na tym. Dobra, co my tutaj mamy? Ogólnie następne wyzwania kiedy są? Za 13 dni, za 27 i za 48. Co tutaj zrobić? Be chased by the killer for a total of no, 60 sekund. Aha, czyli to, dobra. Napraw całe 4 generatory. Poszukaj coś z skrzynek. Play 2 medkits. Myślę, że sobie trochę pogram. O, tutaj są z wiedźmą coś do robienia. Hex the Third Seal. Hook 3. Ty, to są... Dobra, spoko. Okej, jest. Fajnie. Czyli co? Czyli tutaj bym musiał to zrobić, to tutaj. Damage. Damage, generator destroy. Aha, czyli muszę 15 razy albo zniszczyć paletki, albo uderzyć generatory. Dobra. Okej. I muszę się teleportować 4 razy ogólnie tym trapem, co zawsze jak tam chodzą, to pojawia się tak jakby aura, w której będę mógł się tepnąć z danej odległości oczywiście, nie z daleka. Dobra. W porządku. Nie wiem, myślę, że chyba zagram tutaj, może będę o gdzieś południe może, bo w sumie tak najlepiej południe grać. Na razie tutaj taki odcinek sobie nagram. Początkowy. Jeszcze zobaczymy, czy coś w sklepie się zmieniło. Z ciekawości. Czy coś się w sklepie zmieniło? O, coś się zmieniło. Trochę doszło coś nowego. Okej. Mam nadzieję, że jakiegoś nowego mordercy nie ma. Ale nic nie ma na razie. Dobra, w porządku. Co my tutaj mamy? Popatrzmy od początku. Strój do Jeffa. Mhm. Jeszcze widziałem go wcześniej, ale to tak sobie tylko zerknąłem. Dobra, gites. Tutaj mamy do mordercy. A kto to jest w ogóle? No tu clown jest? O nie.
Kolejny creepy strój do klauna. Ale to jeszcze bardziej taki creepy, mi się zdaje. No creepy on jest, no. Taki ludzki, no. Prosto. Fajny strój do tej. Do Kimury. Ale w sumie mam lepszy. Bo z karnetu, no ale tam wiadomo, no. Random code, co O nie. Nie. Serio? Serio to teraz jest kod twórcy? Czy coś w tym stylu jak w Fortnite? Nie, żartujecie ze mnie, serio? O nie. Kod twórcy jak w Fortnite, Boże. Why? Dlaczego? Dlaczego? Ja myślałem, że ta gra jest jakaś mądrzejsza od Fortnite'a, ale... Serio? O Boże. Dobra. No to w sumie to chyba by było na tyle, nie? Co tutaj jest takiego nowego? Jeszcze zobaczę tylko, ile punktów tak oferują te wyzwanka. Ej, no halo, ja chciałem tamte nowe. Ile to oferuje? Czekaj. 15. A te najlepsze 25 chyba, nie? Tak, okej. Powieść trzech różnych survivorów. No ale to banalne te wyzwania są. Strasznie banalne. To wystarczy, że wezmę tego Michaela, to już będę mieć trzech na 100%. Albo kogoś tam innego. W sumie nic trudnego. Hex Ruin. To też można zrobić. Powieść 20 survivorów. No nic tutaj takiego trudnego. Tutaj pewnie no ścigaj przez 180 sekund tam survivora. No to nic takiego. Użyj całkowicie dwa medkity. To banalne, no. Przeszukaj sobie skrzynek. Dropnij 4 palety. Przed killerem, czy coś tak. No nic trudnego. Przeszukaj dwie skrzynki za pomocą AIDS Sanity. To też jest spoko. Nie no, banalne te wyzwania, banalne, banalne.
Dobra. Więc kończymy tą część ogólnie tego, bo zawsze jak coś dochodzi nowego, jakiś karnet, cokolwiek, to jak mam czas, to sobie nagram, jeżeli mam chęć oczywiście też, nie? Więc to już chyba by było na tyle i nie zapomnijcie o pozostawieniu lajka i subskrypcji. Widzimy się w kolejnych filmach, więc na razie.